Siema, widzowie! Ja jestem Tymek101. Dzisiaj przepraszam, że nie było Brawl Stars, ale jest za coś mocniejszego, coś straszniejszego. Puszczałem petardy, tam w miejscu, gdzie jesteśmy, to ciągle ten, światło zgasa, patrzcie. Jest zgaszone.
I zaraz się zapali.
Tak.
O, już czerwona lampa się robi.
I tam?
I patrzcie.
O, widzicie?
I zaraz zgaśnie.
No. I tam subskrybujcie i lajkujcie po więcej takich zdarzeń.
Czekaj, jeszcze musisz gasnąć.
I po akcji, i komentujcie.
Jest Agata i kolega. Chodźcie, nie boimy się, nie boimy się. Zgasło, widzieliście? Grzesiek? O, widzicie, tam coś się świeci.
Która?
18:30. Nie, 35, 27. Ej, nie no, idziemy tam. Patrzcie. Nie. O, widzieliście? Ej, idziemy. Maryśką właśnie.
Pamiętajcie, że ja
My. My.
Ja to wymyśliłem.
Ale my rządzimy.
Nie.
A w sumie on cię... No i zgasło.
Być przestępcą.
Dobra.
A ja jestem zastępcą.
Nie, ja.
On.
Ty nawet nie, ty... O, ej, bo jest coraz światło dwa bliżej są.
Ja otworzę. To ja otworzę.
No to otwórz.
Nie obchodzi nas to.
Będziesz przestępcą.
Ej, bo ty światło ciągle...
Jesteście szefami. Ja założyłem grupę.
A my to wymyślałem.
No.
No, ale ja założyłem swoją grupę. Kto był szefem?
Ty.
A kto? Jan przez chwilę.
O, ej, to tam strzelają! O, chodź tutaj, szybko! Ej, bo tutaj widzą, tutaj strzeliło. Chodźcie. Najpierw tam! Najpierw tam, a teraz tutaj.
Zapali się światło.
Poczekaj. Patrz, patrz, patrz. Patrzcie, widzowie. Ej, tutaj strzelają. Na parkurze. Na parkurze. O, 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 o.
Lampa czerwona.
O, widziałaś? Na Lolu, idziemy najpierw tam.
A co oni robią tam?
Kurwa, tam.
Co oni tam robią? Petardy puszczają?
Tak.
To co oni teraz myślą, że dzisiaj Sylwester?
Ja! Dobra, chodźcie tam, a potem tam.
A nie będę spała całą noc Nie tylko.
Ale oni tutaj strzelają, tak? Ja, Jezus, ale mnie bolą uszy.
Albo tam,
A ciebie też bolą uszy?
najpierw tu, a potem tam idziemy.
Bo ja ty masz ciągle.
Bez przesady. Bez przesady.
Jaki masz numer? A jaki ty masz numer?
Nie będę mówił na odcinku.
Co?
Nie będę mówił na odcinku.
Ale podasz mi swój?
Nie, nie teraz. Dobra, widzowie. Musimy tam iść.
Samo.
Już!
O.
Poczekaj, zobaczymy.
Nikodem, poczekasz?
Nie, tu stoimy. Patrz. Oni tu gdzieś puszczają w krzakach.
A gdzie oni strzelali?
Mówię.
Potrzymaj, potrzymaj ktoś telefon.
Nie.
Dobra, dawajcie telefon.
Potrzymajcie telefon ktoś.
Ja mogę.
Potrzymaj. Tu potrzymaj.
Aj! Dobra! Ja to 10 minut.
Nie tak, tu. No, nie tak.
A jak?
Tak.
Już mogę.
Co, puścić? Puszczać?
Co? Ja to zrobię, ja to
No to on to zrobi.
Są tam? Nie ma nic.
Ale oni tam byli, strzelali.
Zaraz ja jeszcze. To mi potrzymasz ty.
Co?
Tak, ja mogę.
O, strzeliło.
O, coś strzeliło.
Z każdych stron.
Najpierw tam, potem tam.
Ale gdzie oni pierw strzelili?
Nie wiem, tam najpierw, potem tam, potem tu, a potem...
To, świeci się to światło. Latarki takie.
Potrzymaj ktoś.
Serio?
Potrzymaj mi Maryśka.
Nikodem, masz!
Potrzymaj!
Ja teraz!
Już! Tak! Nikodem! Dawaj, potrzymaj to Nikodemowi, dobra? Dawaj, ja boję, ja potrzymam.
Tak.
Nie.
Tam serio jest ktoś?
Nie wiem.
Dobra! Dobra, chodź na chwilę!
Dobra!
Dobra! Aha!
Osuń się, Nikodem, ja tam zajrzę.
Ale serio, tam coś stoi fajnie.
Ej, no i to mi potrzymaj mi kartę.
Okej.
Tam też się skasza i szapala.
No, to spróbuję. Pokażę ci. 3, 2, 1.
Patrzcie, widzowie, tam. Widzicie?
Mogę zobaczyć?
Potrzymaj.
Mogę jak?
Potrzymaj! No potrzymaj. Potrzymaj.
Tak.
Żeby było widać.
Ej, idziemy Nikodema odprowadzić.
Ej.
To jest ktoś?
To, nie, tylko światło.
Tak, masz. Masz mój. Daj, ja spróbuję.
Nie.
Tak.
Dobra.
Teraz szybko tam.
Widzowie, to koniec.
Jutro będzie kolejna, ale...
Widzimy. Nie. Może jutro będzie.
Ej, no, zapaliło się światło.
Nie wiem, może jutro vlog tam, takiego vloga nie będzie.
O wow. Ej, na chwilę się zapali światło.
Widzimy się jutro. Narka.
I